Będziemy mieli dzisiaj przyjemność komentowania dla Państwa tego spotkania.
Już z niecierpliwością oczekuję pierwszego gwizdka sędziego.
Zaczynamy ten spektakl. Plizda. Grzęska. Skutecznie dograł do kolegi. Wspaniała wrzutka! I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Polak. Szczot. Polak. Hus. Polak. Dośrodkowanie przejął obrońca. Plizda. Ciekawe, czy był spalony, czy też nie. Plizda.
I niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Wilczek. Szczot. Wilczek. Chorwat. Szczot. Wilczek. Hanzel. Wilczek. Brawo, ładnie podał. Ładna dwójkowa wymiana piłek. No, będzie gol! Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Dobre rozegranie.
Zakręcił teraz obrońcą.
Jest okazja, ależ niewiele zabrakło, by objęli prowadzenie.
Świetnie sforsował obronę przeciwnika. Sam strzał nie był już tak dobry.
Grzęska. Sobiech. Znakomicie gra głową. Zobaczymy pewnie dzisiaj sporo dośrodkowań właśnie do niego. Kruska. Plizga. Kruska. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Piękny gol! Spójrzmy na powtórkę, bo warto. Piękny gol.
Tak, i będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata. Atak skrzydłem okazał się fantastycznym rozwiązaniem.
Hanzel.
No, dobra okazja będzie. Dobre podanie. Czy to wykorzysta? Udane podanie. Ach, szkoda. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania.
Don't forget, we'll be having the lucky raffle, and also don't forget the lucky programme draw.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Wilczek. Kus. No i przejęli w ostatniej chwili. Kruska. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Mija obrońcę. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Klepczarek pierwszy. Kus. Chorwat. Klepczarek pierwszy. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Sobiech. Plizga. Kruska. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
I będziemy mieli zmiany w obu zespołach. Oddał piłkę.
Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Dobrze dograł. Postrzela! Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Strata i przy piłce rywale. Wspaniale przechwycił. Kus. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Świetnie przerwał tę akcję obrońca. Przechwycili przeciwnicy. Szczot. Ależ piękne podanie. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Przyjął i odgrywa z powrotem. Ryzykował, ale udało się. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Kruska. Cała seria udanych podań. Pięknie podał. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Świetnie zagrał. Ależ podanie, jeśli to wykorzystają. Ach, kapitalne podanie. Świetna współpraca. Centra groźnie. Przymierzył teraz z woleja. Obok bramki.
Minimalnie przestrzelił, ale zmarnował bardzo ważną okazję, aby przesądzić o losach spotkania.
Szykuje nam się zmiana. Chorwat. Klepczarek pierwszy.
Official has indicated at least one minute of added time.
Chorwat. Polak. Rozpoczynają i w tym momencie sędzia kończy to spotkanie.
Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. I hope we'll be back soon from me, Jeremy Nicholas.